A w dzisiejszym odcinku w Auto Challenge mamy Fest Challenge, a mianowicie mamy takiego lwa, bo lew to ja, 207 w takiej fajnej wersji, porobiony, poklejony. 207, 2008 rok, na kubłach, pod maską siedzi straszny potwór. Już patrzę w papiery. Patrzę w papiery i co siedzi pod maską? Siedzi całe 1,6 litra, ale 170 chyba 4 konie, 128 kW. Także taka bestia, ale kręci tak. Kręci bez kompresji. Aha, przebieg 92 tysiące kilometrów. Kręci bez kompresji. Powymieniane już są oczywiście, ktoś przed nami wymieniał czujniki wałków, różne cuda, wianki. Po mojemu przeskoczył rozrząd, ale żeby to zrobić, trzeba go troszkę rozebrać i zweryfikować tak naprawdę, czy jest taki problem, czy nie. Fajny Peugeotik, ja nie jestem uprzedzony, także można pracować przy nim. Zaraz zobaczymy. Oklejony, oklejony. Taka bestia siedzi pod maską. Taka bestia siedzi pod maską. Proszę wybaczyć takie ruchy telefonem, ale jedną ręką otworzyć maskę i podłożyć patyk, no to nie jest takie proste. No i co? No i będziemy się dobierać. Będziemy się dobierać. O, jest turbo, jest prawilnie. Trzeba, aha, pamiętajcie mechanicy, <laughs> wykręćcie sobie ten haczyk, ten zaczep, bo nogi można sobie poobijać piszczele. Także dobieram się do niego, porozbieram go tu troszkę, zrobię miejsca, ściągam pokrywę klawiatury i zobaczymy, czy przeskoczył rozrząd, czy nie przeskoczył. Zaraz będę robił kolejne aktualizacje, po co, na co i dlaczego. Dobra, teraz Wam pokażę, co poszło nie tak w tym silniku. Nie wiem, czy komuś, czy jak wygląda historia. Wygląda tu tak, wygląda tu w miarę świeżo rozrząd, ale sam łańcuch wygląda świeżo. Coś nawet za świeżo wygląda, jeżeli chodzi o ślizgi. Ślizgi wyglądają na stare, ale tak ten łańcuszek wygląda, jakby faktycznie był wczoraj ubrany, bo te ogniwka nawet takie niepodtarte. Nie wiem, ale się dowiem. Ktoś tak w jakimś turnieju telewizyjnym mówił, nie wiem, ale się dowiem. Sprawa wygląda następująco, że teraz i tak już się więcej nic nie narobi, jak się narobiło, prawdopodobnie. Więc zakręcimy teraz rozrusznikiem, żeby Wam pokazać, jakie tu anomalia panują. No, kręć!
Tłoki chodzą. Zresztą to widać. Nic nie urwało. A rozrząd stoi. Dobra. Także teraz rozkręcam resztę po to, żeby zweryfikować, co poszło nie tak. Oczywiście nie ma tu żadnego fotomontażu. Patrzcie. Tu jest problem. Z tego tytułu <laughs> wał się obraca, góra stoi. Także rozbieramy dalej.
Majster, co ty tu robisz?
Kręcę, nie widzisz? Kręcę, próbuję, ale nic nie chyta. Chyba paliwa nie ma. A więc robimy aktualizację tematu Peugeot. Peugeot wygląda tak. Ustawiłem, nie wiem jakim cudem to przeżyło. Ustawiłem go na blokady. Skręciłem dolną śrubę i zmierzyłem kompresję. No wygląda na to, że chciałby chodzić. Tu nie patrzymy na to, że tu są błędy pomiarowe delikatnie, bo może być to spowodowane tym, że on długo był kręcony na no bez zapłonu, cylindry pozalewane paliwem, olejem, tam innymi rzeczami, więc nie bierzemy poprawki na to, że kompresja tak wygląda, ale jest kompresja, finalnie jest. Także o dziwo, prawdopodobnie wygląda na to, że nie pogięło żadnych zaworów, nic nie narobiło. Fajnie by było. Widocznie się tak wałki ustawiły, że nic się nie wyjaśniło. Jeszcze później sobie wrzucę kamerę do cylindru i zobaczę, czy na dynkach tłoka nie są odbite te zawory. Jeżeli nie będzie, rozbieramy rozrząd, wymieniamy kompletnie cały rozrząd ze ślizgami, z napinaczami, ze wszystkim. Zostają oczywiście koła, tylko koła zostawię i zobaczymy, co z tego będzie. A więc robimy kolejną aktualizację tematu Peugeot. W Peugeotie odkręcam łapę. Dla wszystkich, którzy chcą wiedzieć. Tu śruba, tu śruba i te 4 tu, czyli 6 śrubek na Torx T50. Także odkręcamy tą łapę. Później trzeba wspornik łapy odkręcić tutaj, szesnastka i z dołu się trzyma instalacja na jednej śrubce, szóstce na kluczyk G10. A więc sprostowanie tematu. Z dołu są dwa kołki, które trzymają wiązkę od dołu wpiętą w ten wspornik łapy i z tyłu jest śrubka ósemka w tym miejscu, która trzyma właśnie też wiązkę, ósemka śruba na klucz 13. Także wyciągam łapę i lecimy dalej. I co teraz? Kto to teraz poskłada? Trzeba dzwonić po jakiegoś mechanika. A mianowicie żartuję. Znowu popełniłem błąd. A to zresztą nie jeden w życiu. <laughs> Zresztą nie jeden w życiu. Wiele błędów popełniłem. Ale taki mały. Ten jest akurat mały. Tu jest bagnet, nie? I ten bagnet wchodzi tu. Albo nie, albo tu już nie wchodzi. Wchodzi, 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 wchodzi. I wychodzi tam na dole. Patrzcie tu. I wychodzi tu. I idzie w dół.
Wchodzi w obudowę ślizgu. Super pomysł. Przecież ten ślizg i tak jest stały. I wychodzi tu w dół i jest pomiar poziomu oleju. Nie wyciągłem go, podkręcałem wszystko. No i mówię, czemu mi te plastiki nie chcą wyjść? Zawsze wychodziły. Ale połapałem się, jak je złożyłem do kupy, że tutaj wystawił bagnet. Ale to nic, bagnet wyciągnięty jest. Z tego, co tutaj widzimy, jakiś 2017 rok. 2017 rok jest datowany ten rozrząd, czyli już wymieniony oczywiście. Tu mamy JWIS, czyli podejrzewam, że to jest firma, że to Febi, że to był zestaw z Febiego założony, tylko dolna śruba była niedokręcona. Napinacz się rozpadł, sprężynę pokrzywiło, pomęczyło. I co? Wyciągamy. Ten cały zestaw jest wyciągnięty. Wrzucimy go na to konto, wleci. Drugi zestaw z Febiego już jest. Tak, jest z nową śrubą. Bo tam jakieś informacje do mnie docierają, że mam wymieniać dolną śrubę za każdym razem. Tak będzie wymieniona i tym razem. Napinacz jest. Co gorsze, ślizg szczelił, no bo łańcuch był luźny. Trzepotał jak reklamówka na wietrze, więc musiał szczelić. Koło zmiennych faz zostaje. Śruby wlatują nowe. Poskręcamy, ma prawo działać. Także zobaczymy, co dalej. Na razie montaż i dolny simmering też nowy. Także na razie montaż i zobaczymy, co dalej. I wiecie co, mam jeszcze coś wam muszę tutaj dopowiedzieć, bo kolega mówi, <laughs> złóż łańcuchy do kupy. A ja w sumie mi się już nie chciało, zakładam nowy i ma działać, ale jak to w 17 roku było robione, to patrzcie, jak się wyciągnął. Dosłownie można byłoby całe jedno ogniwko zabrać z tego łańcucha. Ten łańcuch jest aż skręcony, czyli no cierpiał mocno, cierpiał mocno, także szedł bez napinacza. Musiał się tam fest strzelątać, jak reklamówka na wietrze, ale jest mega długi. Patrzcie. Praktycznie jedno ogniwko by można było całkiem zabrać. Mega naciągnięty. Teraz wam pokażę. Obróciłem sobie oczywiście wałem. Tyle, żeby zrobić pełen obrót wału. Pełen obrót, przepraszam, pełen obrót wałkami rozrządu. Napisy są u góry. Jeden wałek, drugi wałek. I blokady pasują. Blokada leży na głowicy. Bez żadnych problemów. Patrzcie, siada. Gładko. Tu jeszcze dla tych bardziej aktywnych 0,25. Wciskam blaszkę z góry na dół. Tu wciskam blaszkę z góry na dół, kasuję luzy na blokadach, żeby było 100% idealnie dobrze. Albo na stówę, albo wcale. Ta blokada też siedzi. Ładnie się opiera o głowicę. Co do newtów i do całej reszty.
Już Wam pokazuję. Śruba wału główna. 50 N, 180 stopni, drugie przejście. Wałki rozrządu 20 N, 180 stopni. No i pokrywa zaworów 2 N i w drugim przejściu 10 N. Ale to świece 25. Te akurat wartości to są takie dla mnie umowne. Jak na śrubie z wału czy na śrubie z wałków nie dodaję watu, tak na świecach i na pokrywie dodam watu, bo mogę z racji doświadczenia. I co? Napinacz z tyłu. Napinacz, który jest z tyłu, jest tam. Zaraz Wam oświecę lampę. Pokażę Wam. O, napinacz jest tam na dole. Duży klucz 27. I on ma 85 N. Tam wiem też, że trzeba delikatnie więcej dać, bo bywało w historii tak, że on się lubi wykręcić. Akurat 85 N, jak jest dokręcony, to jest optymalnie. Tam też możemy, tam też ja dokładam delikatnie watu. Te 5 N więcej nie zrobi roboty, a na pewno się będzie trzymał. Teraz, aha, simmering wleciał na dole nowy. I co? I zaraz zakładam pokrywę klawiatury, spuszczam olej, zalewam świeży filtr i palimy. A więc mamy wszystko poskładane, nowy olej zalany, wszystko poskładane, poskręcane. I co będziemy próbować? Pierwszy start, czy zapali, czy nie zapali? O, to jest pytanie. Dreszczyk emocji. No kurde, udało się. Także teraz mu damy, niech sobie zaciągnie oleju, pochodzi. Nie było jeszcze nic spalone, naprawdę. I co, niech się zagrzeje i zobaczymy, co z tego będzie. A, jeszcze wam dopowiem, bo przedtem nie mówiłem. Zaglądałem kamerą na tłoki, na tłokach, na nagarze, który nagar jest na tłoku, jest delikatnie odbite są zawory. Ale to dosłownie tak, jakby ten zawór wziąć w ręce i przyłożyć tylko do zaworu, do tłoka, to taki ślad tylko delikatnie tam dotknięte. Także ktoś miał chyba bardzo, bardzo duże szczęście. A więc robimy aktualizację tematu Peugeot. I co, Peugeotik jest na jeździe próbnej. W tym momencie akurat stoimy, bo też chciałem zobaczyć, czy są jakieś błędy. No niestety, włączę lampę. Niestety błędów nieodnotowanych żadnych nie ma. O, tak słabo, oświetlenie tu straszne. Także błędów nie ma. Sterownik silnika czysty.
No, nie trzeba kasować. Chciałem tylko wyjść. Także nie ma żadnych błędów. I co? No, zabieramy na jazdę próbną. Jeżeli chodzi o moc, to 174 konie. No tak powiem Wam, że te konie może i są. To są takie małe kucyki. I co? No one są, gdzieś są. Powiem tak, gdzieś są. Gdzie one są, to nie wiem. Gdzieś są. Ja jednak wolę, jak jest dużo, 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 dużo więcej newtonometrów. Jak jest newta dużo, to wtedy te 170 koni jakoś jedzie. No tutaj no one są, ale tak, żeby chwytały za serce, to nie wiem. Jakby to było 170 koni w dieslu, to tak, to chyta za serce, a z benzyny to tak słabo, z małej pojemności to słabo. Ale jechać jedzie, nie mówię, że nie. Teraz Wam pokażę, że faktycznie tło się przesuwa. Że tło się przesuwa, że to nie jedziemy na lawecie. Prędkość jest. Tylko tu sobie przejadę. O. Głośno, w środku głośno, no bo to turbo gdzieś jednak musi napompować ten mały silniczek, także odgłosy wydaje dosyć fajne. Z wydechu, bo wydech też jest jakiś customowy, to w 2014 roku przynajmniej tak jest data produkcji na układzie wydechowym. To też są tam jakieś hałasy z wydechu, także dosyć ładnie to brzmi. O, jedziemy, tło się przesuwa, nie jedziemy na lawecie. Jest akurat piąty bieg zapięty. Także naciąga prędkość, ja nie mówię, że nie. Też nie ma co wymagać, opony są stare i zjeżdżone. Także nie ma co wymagać, żeby było idealnie cicho, do tego hamulce mocno pordzewiałe. To auto stało, to auto dosyć długo stało, pewnie w krzakach, bo nikt nie miał podejścia do tego, żeby go naprawić, bo tak jak mówię, to jest auto dla handlarzy, którzy go sprzedadzą dalej. To nie jest od klienta już, stricte od klienta, tylko od handlarzy, więc pójdzie pewnie w jakieś dobre ręce. Fajnie, że jest wymieniony olej, wymieniony rozrząd, filtr powietrza i ma to działać, będzie to działać poprawnie do momentu, kiedy ktoś znowu go nie zapuści i nie będzie jeździł po 30 tysięcy na oleju, tak jak oczywiście Peugeot to chce mieć. I co? No to chyba na tyle. To chyba na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie, wbijajcie na Instagrama, tam też są jakieś relacje i wyraźcie swoją opinię. Co wy myślicie o takim Peugeotiku? Jakie wy macie doświadczenia? Jest to Peugeotik 207 RC. Także jakie wy macie doświadczenie z tym silnikiem? Czy dobre, czy złe? I czekamy na kolejny challenge tuż niebawem. Do zobaczenia.